Bardzo dużo osób się mnie pyta, ile się zarabia w Japonii, więc postanowiliśmy o tym także opowiedzieć. W Polsce nie wypada mówić o pieniądzach, no ale w Japonii nie jest to taki temat tabu, można tu opowiadać o zarobkach. Ja już w jednym z filmików nawet mówiłem, ile zarabiam. No a teraz jakie są w ogóle te właśnie widełka te zarobkowe, jakie są możliwości, jakie te pensje są tak naprawdę w Japonii. Mamy tutaj całkiem ciekawą tabelkę, która nam opowie nieco na temat zarobków w Japonii.
Zarobki zależą tutaj od wieku.
Przede wszystkim, tak.
Rzadko zdarzają się tutaj cuda, takie jak w Polsce, że absolwenci prosto po studiach w niektórych zawodach zarabiają znacznie więcej niż doświadczeni pracownicy. Oczywiście te cuda będą się zdarzały i znowuż w informatyce, w nowych technologiach, ale w ogromnej większości zawodów zarobki nasze będą rosły systematycznie z wiekiem.
Tak. Tak, więc dla osoby, która skończyła studia, typowa pensja wynosi mniej więcej 2,5 miliona jenów do 3 milionów jenów rocznie, mniej więcej. To jest, ja się znajduję mniej więcej właśnie w tym przedziale zarobkowym, prawda? I to z wiekiem rośnie, prawda? Od 25 do 29 lat mamy 3,7 miliona, powyżej 30 4,3 miliona, prawie przed 40 zarabiamy już 5 milionów jenów.
I 5 milionów jenów to już jest pensja, za którą możemy w Tokio utrzymywać rodzinę, co jest w Japonii typowe, utrzymywać żonę, dwójkę dzieci.
To już jest konkret.
5 milionów to już gdy będziemy mieszkać na przedmieściach Tokio, bez ekstrawagancji powinno jakoś na to starczyć, tego typu pensja.
Jeśli byście przenosili się do Japonii z doświadczeniem zawodowym i na przykład w jakimś PR czy gdzieś, byście dostali na start 5-6 milionów, to już jest całkiem nieźle, prawda? Warto też wspomnieć, że w Japonii większość kobiet nie pracuje. Oczywiście się trochę to zmieniło ostatnio, dużo kobiet pracuje, ale mimo wszystko po wyjściu za mąż i urodzeniu dziecka wiele kobiet odchodzi z firm, tak? Przestaje pracować i staje się sengyo shufu, czyli po prostu full-time housewife i siedzą w domu i zajmują się tylko dziećmi.
Full-time housewife.
Pensje kobiet także praktycznie nie rosną. One tutaj według statystycznie do 3 milionów i potem już w ogóle nie idą w górę, więc jest bardzo duża różnica między zarobkami między mężczyznami a kobietami w Japonii.
Statystycznie nie rosną.
I to się tak szybko nie zmieni.
Oczywiście znowu w zachodnich dużych firmach, takich firmach, które korzystają z usług rekruterów, z którymi miałem okazję pracować, w takich firmach zarobki kobiet są takie same jak mężczyzn, są kobiety na wysokich stanowiskach kierowniczych, nie ma żadnej dyskryminacji, ale tego typu firmy, czyli gajśkę, to jest ułamek tutejszego rynku pracy.
No, a jakie są możliwości awansu dla gaijina w Japonii?
Zależą od znajomości języka japońskiego. Mówiliśmy już o tym w poprzednim wideo, że można pracować bez języka japońskiego, natomiast możliwości awansu bez japońskiego będą już bardzo ograniczone.
No i tutaj także możliwości otrzymania lepszej pensji także będą bardziej ograniczone, nie? No więc najlepiej przyjechać tutaj do Japonii już z doświadczeniem, wtedy możecie liczyć na konkretną pensję. Tak po studiach, prosto po studiach, to będzie nędzne 3 miliony albo mniej i to jest takie minimum egzystencjonalne w Japonii, szczególnie w Tokio. Jeśli pojedziecie gdzieś na prowincję, nie wiem, na Nagoya czy gdzieś dalej, to pensje są znacznie, znacznie niższe. Prawda? Tak jak tutaj w Tokio ten standard to będzie na start 230 tysięcy jenów, 240 tysięcy jenów, to na prowincji będzie ile? 150 tysięcy, 180. No a oczywiście koszty życia tam są też zupełnie inne, prawda?
Tak, bardzo często możemy spotkać małe firmy, które chcą zatrudnić cudzoziemców, by nie płacić im za dużo.
Mhm. Wiem też, że wiele firm zatrudnia obcokrajowców dlatego, że po pierwsze znamy języki, znamy język angielski, co nie jest aż tak powszechne w Japonii, a zatrudnienie Japończyka, który mówi po angielsku bardzo dobrze, na przykład mieszkał za granicą, jest po Harvardzie, kosztuje kupę kasy. Nawet taki student, który właśnie skończy jakąś zagraniczną uczelnię, Japończyk, jest strasznie drogi tutaj na rynku pracy i dlatego się zatrudnia tych obcokrajowców, nie?
Ale to się już zmienia. Ale to się już zmienia, bo coraz więcej Japończyków wraca po studiach w Stanach Zjednoczonych, wracają naprawdę z idealnie płynną znajomością angielszczyzny, naprawdę przepiękna wymowa, żadnych błędów, doskonała znajomość kultury i jest ich z roku na rok coraz więcej. Skutkiem tego jest taki spadek wartości gaijina na rynku pracy, jako gaijina samego w sobie, że nie zapłacą już nam tylko za to, że znamy język angielski.
No już te złote lata się skończyły. Poza tym słyszałem, że też jest spory wyzysk obcokrajowców w Japonii, prawda? Szczególnie gdzieś tam na prowincji. To jak to jest? Szczególnie obcokrajowców z krajów azjatyckich, prawda? Z Indii.
Obcokrajowcy z krajów Indochin, południowej Azji są często zatrudnieni w fabrykach na prowincji. Oczywiście nie mają tam najwyższych wynagrodzeń, jednak jest to dla nich sytuacja korzystna, ponieważ wysyłają pieniądze do rodzinnego kraju, gdzie są to całkiem zacne pieniądze. Warto pamiętać, że większość cudzoziemców zatrudnionych w Japonii to będą pracujący w fabrykach ludzie z Azji Południowo-Wschodniej.
No.
Więc tak wygląda sytuacja na rynku w Japonii i takie są mniej więcej pensje. Mniej więcej tego się możecie spodziewać po przyjeździe tutaj do Japonii. Ja wam życzę oczywiście, żebyście jak najwięcej <laughs> zarabiali, bo wtedy życie w Japonii jest całkiem eleganckie. To do następnego.